Bike Maraton Bardo, witamy wszystkich po raz drugi w tej pięknej miejscowości. Przed nami dzisiaj trzy dystanse, klasycznie Fun, Mega i Classic, także życzymy wszystkim powodzenia i do zobaczenia na mecie.
Uważam, że trasa w Bardo jest przepiękna. W tym roku zrobiłem rekord niecałe 3 godziny.
Trasa jedna z cięższych na pewno, na szczęście warunki były sprzyjające, nie było mokro, nie było deszczu.
Trasa dzisiaj była rewelacyjna, naprawdę była bardzo wymagająca, było błoto, były single, było dużo podjazdów, dużo zjazdów, więc było wszystko, co być powinno.
Dzisiejszy wyścig to po prostu sztos, zwłaszcza końcówka, ostatnie 3 kilometry. Całkowicie nieprzewidywalne, spodziewałem się zupełnie czegoś innego.
Bike Maraton był zawsze i tak naprawdę pamiętam swój pierwszy start w Świeradowie Zdroju i od tego momentu w zasadzie już złapałam bakcyla i każdy sezon przejeżdżam w tym cyklu. Jestem bardzo zadowolona.
Największa seria praktycznie maratonów tutaj w okolicy, na Dolnym Śląsku. Cały czas startujemy z naszą ekipą. Trasa dzisiaj bardzo fajna, trzeba powiedzieć, że było co naciągać do góry. Bardzo długie podjazdy, trzeba było wytrzymać takie dosyć mocne, mocne sztajfy. Zjazdy bardzo szybkie, w ostatnich dniach padało, więc dużo błota, zresztą jak widać. Więc kto miał dobre opony, kto miał bardzo dobrą formę na to, żeby naciągać podjazdy, no tutaj na pewno czuł się dobrze.
Były podjazdy bardzo sztywne, bardzo fajne, ale i single tracki. Pięknie się jechało. Lewo, prawo. No i końcóweczka bardzo taka wymagająca, też niespodzianka, bo troszkę trasa zmieniona w stosunku do zeszłego roku. W zeszłym roku miałem tutaj pecha, bo 3 kapcie i końcówka była z buta.
Tak się kończy wyścig.
To najlepszy wyścig w Polsce, bo jest w górach i są trasy kozackie i Bike Maraton zawsze jest najlepszy.
Gmina Bardo aspiruje do takiej stolicy rowerowej Dolnego Śląska. Trasy robimy nie tylko dla zawodowców, ale i dla całych rodzin, dlatego zapraszamy do Barda całe rodziny i wszystkich rowerzystów.
Kolejna piąta edycja cyklu Bike Maraton już za nami. Żegnamy Bardo, a po dłuższej przerwie widzimy się w Bielawie. W międzyczasie oczywiście zapraszamy wszystkich na Bike Adventure do Szklarskiej Poręby.